Widzowie, z tej strony Leon. Dzisiaj zrobiliśmy nowy team. Team six seven Leona. Tak. Dobra, widzowie, to, to nasz pierwszy członek teamu six seven Leona. Pity. Dobra, zobaczymy aiming Pitiego. Dawaj, yy, Pity. O, tutaj mocny aiming. dziesięć na dziesięć. Edity kołnika, Pity, lecisz. U, tutaj. Ale leci. Edit kołnik. U, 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 u. Dobra. Edity kołnika. dziesięć na dziesięć. Pity. Mm, Edity, edity zwykłe Pity. Zaczynaj. U, u, leci, leci, leci. Ale editki, ale editki. To jakiś haker z Wojanowic. To jakiś haker z Wojanowic. Dobra, możesz już przestać. Ym, editki dziesięć na dziesięć. Dobra, P T free buildzik. P T, lecisz, dawaj. Uj, ale free buildzik. Tutaj drzwiczki, drzwiczki, no, no, P T, P T to leci, widzę. P T. Ale tam koniki, o, co się trochę pomylił. No. Free buildzik dziesięć na dziesięć. Czy dostanie się P T do naszej, do naszego teamu, teamu six seven Leona? Masz y, dz- y, czterdzieści na czterdzieści punktów, uwaga. I P T się dostaje do naszego zespołu. No i narka.